Cześć! Jeszcze w tym tygodniu swoją premierę będzie miał pierwszy dodatek do Magica w tym roku, Innistrad Remastered. Jak sama nazwa wskazuje, to rozszerzenie pełne przedruków pochodzących z jednego z najpopularniejszych i najbardziej lubianych planów gotyckiego Innistradu. Choć nie jest to pełnowymiarowy set, mimo to zapraszam Was na materiał, w którym opowiem Wam, czym ten remaster w ogóle jest, czego się po nim spodziewać i czy warto go kupić. Parę lat temu Wizardzi odkryli, że można wskrzesić odrobinę nostalgii wśród graczy i odkurzyć stare dodatki w odświeżonej wersji, jednocześnie przedrukowując część drogich kart, których ciągle brakuje na rynku. Lekcję tę wyciągnęli po tym, jak najpierw na MTGO, a później na Arenie wydali Tempest Remastered, no a potem właśnie na Arenie Amonkhet i Kaladesh, chcąc uzupełnić dostępne cyfrowo karty. No a skoro udało się online, to czemu nie zrobić tego w papierze? No i tak kolejno dostaliśmy Time Spiral, Dominaria i Ravnica Remastered, które okazały się bardzo fajnymi setami. Retro ramki i selekcja najciekawszych kart i interakcji dała tym setom drugie życie. Oczywiście nasuwa się od razu myśl, że jest to prosty cash grab, ale wyjątkowo nie mogę się z tym zgodzić, bo każdy z tych setów miło wspominam. Ba, cały, nazwijmy to, entourage wokół tych dodatków jest skromny, a przecież można by z tego wycisnąć znacznie, znacznie więcej. Nie mają wokół siebie całej tej otoczki związanej z promocją i przechodzą trochę jakby bokiem, są pomyślane pod limited i mają tylko odrobinę smaczków. Podobnie jest właśnie z Innistrad Remastered. Karty, które zostaną przedrukowane, pochodzą z 14 dodatków, które albo są wprost powiązane ze światem Sorina, albo zostały przeobrażone tak, żeby tu pasować. Stąd jedna karta pochodzi ze Stronghold, jedna z Alary, a jedna nawet z Mirrodinu. Pozostałe sety już są bardziej fabularnie zgadzające się z naszym docelowym światem, bo są to kolejno Innistrad, Dark Ascension, Avacyn Restored, Shadows over Innistrad, Eldritch Moon, Commander 2017, Midnight Hunt, Crimson Vow, no i March of the Machines. A zatem zobaczymy karty z całej historii tego świata, zaczynając od starcia Avacyn z Griselbrandem, Helvaultem, przez przygody Emrakul z Lilianą i rodzeństwem Czekani i ostatnich przygód Arlinn czy Sorina, w tym ślubu jego dziadka, aż po atak Phyrexian. Nie pojawią się żadne nowe karty i jak rozumiem nie mamy się co spodziewać nowego lore. Stąd jeśli jesteście ciekawi tego, co tam się wtedy działo, to zapraszam do moich wcześniejszych filmów. Niestety ten set nie pojawi się cyfrowo, a więc nie zagramy nim sobie na arenie ani na MTGO. Zawierać ma 297 kart i jest pomyślany pod limited, stąd ja mocno zacieram ręce i mam nadzieję, że uda się załapać na jakieś lokalne drafty, bo niestety produktu nie ma specjalnie dużo. Charakterystyczne dla remasterów jest to, że pojawiają się w nim karty w starych ramkach i to najczęściej takie, które nigdy wcześniej ich nie miały.
Ja je bardzo lubię, bo to jest Magic, od którego ja zaczynałem swoją zabawę i bardziej mi te karty pasują w takiej formie. Taka retro ramka ma się trafiać w każdym boosterze. Mało tego, wszystkie basiki dostępne będą wyłącznie jako retro frame. A może się okazać, że na draftach taki foil land będzie bardzo wysokim pikiem. Otrzymamy też karty w wariancie wyjętym z Secret Lairów, które wyglądać mają jak plakaty filmowe. No i w tym wydaniu pojawi się Emrakul czy sam Edgar Markov. W przypadku dziadka Sorina karta ma pojawić się również w wariancie Serialized tylko w 500 sztukach ze stosownym oznaczeniem i trafiać się będzie tylko w Collector's Boosterach. Nie ma co, jeden z ciekawszych komanderowych generałów dostanie jeszcze droższy wariant. Poza tym pojawią się też karty Borderless oraz showcase'y z motywem, jaki wykorzystano poprzednio przy Crimson Vow i Midnight Hunt, który mi się akurat nie za bardzo podobał. Dla formalności wspomnę tylko, że ten dodatek nie będzie legalny w standardzie, a karty, które się tu pojawią, będą legalne tylko w tych formatach, w których legalny jest ich pierwowzór. Także nie ma sensu kupować tego setu, jeśli po prostu chcecie uzupełnić bazę kart z bieżących dodatków, szczególnie pod standard. Nie dostaniemy też pełnej palety produktów, a jedynie play boostery i collectors boostery. Żadnych prepaków, commander decków czy fatpacków. No i te boksy będą jeszcze zawierały 36 paczek, no i są droższe niż standardowe, bo za całego boksa trzeba będzie zapłacić w okolicach 900 zł. Z tego też, co patrzyłem, to towarów przedsprzedaży w Polsce wcale nie ma jakoś dużo. W ramach premiery będą release eventy z promką w postaci Deadeye Navigatora staroramkowego. A także z jednej strony żadnych fajerwerków, z drugiej wydaje mi się, że akurat wystarczająco, żeby ci, co będą zainteresowani setem, bawili się wystarczająco dobrze. Trudno też o terminy dla tych release'owych eventów, bo trwa właśnie sezon RCQ, są też inne gry, które intensywnie teraz działają, Lorcanowe Championshipy, czy premiera dodatku do Altered Trial by Frost, czy Star Warsowe Planetary Qualifiery. No i sklepy są rozdarte między kilka ważnych eventów. Stąd musicie pilnie śledzić ogłoszenia, bo release Innistrad Remastered może gdzieś tam bokiem przejść. Mnóstwo się natomiast będzie działo w kontekście mechanik w tym dodatku, bo kiedy przedrukowuje się karty z tak dużej puli dodatków, to mechanik też nie brakuje. Innistrad słynie przede wszystkim z tego, że pojawiły się tu dwustronne karty i to na różnych zasadach. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pierwsze wilkołaki transformowały się w zależności od tego, ile kart było zagrywanych. Potem mieliśmy tryb nocy i dnia. Niektóre karty miały specjalne warunki do tego, żeby się obrócić. Gdzieś tam kiedyś istniała mechanika Meld. No i wszystko to wróci, gdzie trzeba będzie uważnie pilnować, która mechanika działa w którym przypadku. No i ważne jest też to, że od pierwszych Innistradów nieco się zmieniły zasady. No i trzeba na przykład pamiętać, że koszt many zawsze brany jest z frontu karty i zawsze wchodzi frontem, niezależnie od tego, jak i skąd została zagrana. Ale to oczywiście nie wszystko, bo wracają również inne mechaniki, takie jak Disturb, Emerge, Madness, Morbid, Escalate.
Training, Coven, Flashback, Investigate, Undying, Blood Tokeny, <laughs> nieszczęsne Miracle i Soulbond. A przynajmniej te udało mi się wprost wyłapać gdzieś na kartach. Wszystkie te umiejętności w jednym środowisku mogą doprowadzić do mega ciekawego limited i ja po raz kolejny się powtórzę, że zacieram ręce, żeby sprawdzić, jak to będzie przebiegać w praktyce. Nie będę rozbierał tych mechanik na czynniki pierwsze, bo jest ich zwyczajnie za dużo i większość z nich już kiedyś gdzieś tam omawialiśmy. Od siebie tylko powiem, że w jednym dodatku pojawiły się przeze mnie najbardziej nielubiane i najbardziej lubiane mechaniki, czyli Miracle, którego szczerze nie znoszę, i klasyczny ulubiony Flashback. Co ważne i zawsze miesza w takim na przykład Pauperze, twórcy gry wykorzystują remaster do tego, żeby pozmieniać rzadkość niektórych kart. Nie inaczej jest w tym wypadku. I tak na przykład Huntmaster, Gisa i Geralf czy Helvault przestaną być mythicami. Triskaidekaphobia, Ghoultree i Cackling Counterpart od teraz będą uncommonami, zamiast jak wcześniej rarami. Z kolei tej najważniejszej degradacji, czyli z Uncommona do Commona, podlegać będzie bardzo dużo kart. Essence Flux, Gisa Binding, Seize the Storm, Abundant Maw, to tylko niektóre z nich. Tu potrzebowałbym rzeczywiście jakiegoś eksperta od Paupera, żeby mnie wspomógł w ocenie, czy któraś z tych kart namiesza w formacie. Może będzie to Imprisoned in the Moon, który zdaje się być ciekawy, no ale chyba nie ma tu żadnych takich bardzo dużych strzałów, które skomplikują życie fanom tego formatu, których w Polsce przecież nie brakuje. Te zmiany działają również w drugą stronę, bo mamy też kilka promocji z Commona na Uncommona, który zaliczył Graph Rats i Mist Raven, a Through the Breach od tej pory będzie Mythiciem. No dobrze, to teraz zerknijmy na to, co chyba najważniejsze, czyli jakie karty trafiły w ogóle do tego dodatku, a przez to, czy opłaca się go w ogóle kupować i interesować też pod tym względem finansowym. Jeśli spojrzymy bowiem na ceny w przedsprzedaży, to wygląda to nie najgorzej, choć tak naprawdę sytuację ratują przede wszystkim alter arty i showcase. Przypominam, że przedsprzedażowe ceny dotyczą tylko podstawowych wariantów kart i pewnie już po premierze dużo się tutaj zmieni. Choć w przypadku remasterów może być nieco łatwiej z tą wyceną, bo możemy się odwoływać do pierwotnej wersji karty, więc to się powinno mniej więcej zgadzać. To, co się rzuca w oczy, to brak najgłośniejszych przedruków, czyli Liliany, Sorina, Avacyn i Snapcastera. To są świetne karty, dobre przedruki, które na pewno chętnie byśmy wszyscy otworzyli w naszych paczkach. Sęk w tym, że okazuje się, że razem z Balefire Dragonem i Craterhoofem dostępne będą tylko w staroramkowym wydaniu i to tylko w Collector's Boosterach.
Także słabizna. Marzy mi się komplet retro snapów. Niemniej jest kilka trafień, które nadal z przyjemnością zobaczę w swoich paczkach. Wspominamy już Edgar Markov, w każdym wydaniu kosztuje mnóstwo pieniędzy. Podobnie jest w przypadku Emrakula, Meathook Massacre czy Gizeli. To nadal niezłe karty w niezłych cenach. Takich kart powyżej 5 euro na tę chwilę mamy jeszcze tylko 4. Captivating Vampira, Bloodline Keepera, Hermit Druida i Sorina. Natomiast nie samymi topami człowiek żyje. Mnóstwo tu przecież innych grywalnych kart w okolicach 1 euro. Żeby daleko nie szukać, to mamy Thing in Ice, Gitrog Monstera, Restoration Angel, Griselbranda, Thalię, Huntmastera, Mausoleum Wanderera, Hopeful Initiate'a czy Tireless Trackera. Niedawno przedrukowany Maelstrom Pulse gra teraz nawet przecież w standardowym BG. Z Commonów dostaniemy odbanowanego niedawno Faithless Lootinga, Delvera czy Young Wolfa. W Uncommonach też jest z czego wybierać, bo dostajemy Blood Artystę, Lingering Soulsy, Bloodtithe Harvestera czy Forbidden Alchemy. Te wymienione karty to nie są te najbardziej poszukiwane topy. Część z nich została wydrukowana wręcz całkiem niedawno, ale sporo z nich rzeczywiście gdzieś tam gra. Zapomniałbym prawie o przedruku dwukolorowych landów, które akurat też są dość solidne i grywalne. Tylko czy to wszystko wystarczy, żeby z tych drobniaków pozbierać jakieś większe sumy i żeby skusić się w ogóle na taki zakup? Ja się bardzo długo zastanawiałem, bo to jest taki dodatek, który można by bez wyrzutów sumienia skipnąć i nic się nie straci. Także jeśli nie macie dużego ciśnienia, to spokojnie możecie ten set pominąć. Z drugiej jednak strony sporo kart z tych starszych setów ja sam wyprzedałem już dawno temu i chętnie je sobie po prostu uzupełnię i poczuję ten klimat. W związku z tym zapraszam na openinga, który pewnie będziemy sobie robić live jakoś niedługo na Twitchu. Dajcie znać, jak Wam się podoba Remastered i czy planujecie inwestycje. Bardzo jestem też ciekaw, jaki kolejny świat zostanie zremasterowany. Wbrew pozorom nie mamy nazbyt szerokiego wyboru, bo światów, na których byliśmy więcej niż raz i to nie tak bardzo dawno temu, wcale nie ma specjalnie dużo. Mało tego, najczęściej były to jednosetowe strzały. Nie wiem, Theros Remastered składałby się tak naprawdę z dwóch setów, jakichś tam dostawek. Może Mirrodin Remastered albo Phyrexia, chociaż to chyba za wcześnie. Albo może pora na Zendikar. Pole manewru się zawęża. Ciekawe więc, czy Wizardzi pójdą jakąś nową ścieżką. Tymczasem tyle ode mnie na dziś. Dzięki za Waszą uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!